Szybkie podsumowanie. Um, G W C po no, w zasadzie tygodniach, kiedy było poniżej zera i dzisiejszej nocy było minus dziesięć. Um, mamy na wejściu dwa stopnie, na wyjściu z domu dziewiętnaście. Um, no i na nagrzewnica pracuje na około dziesięć procent. Um, <clears throat> sześć stopni wychodzi z G W C, znaczy nie, przepraszam, z rekuperatora. I później trafia na pompę ciepła w trybie eko nadal. Także w sumie dalej jestem zadowolony. E, nawet w przypadku takich dużych mrozów nie trafia tutaj poniżej zera, przynajmniej się nie zdarzyło jeszcze. No ale prawdopodobieństwo jest, tak? Jak pojawią się mrozy minus dwadzieścia przez tydzień, co jest mała szansa, no to może to przemrozić G W C, albo trzeba będzie zmniejszyć nawiew, ponieważ cały czas chodzi na dwójce, czyli na pięćdziesiąt procent, co je, co jest sporo. W domu jest cały czas świeże powietrze. Um, także nie otwiera się okien, sąsiedzi smrodzą z kominów. Um, także rozwiązanie się dla nas sprawdziło.